Hej, witam. Dzisiaj zbieram także zawilec gajowy. Należy ususzyć na herbatę, ponieważ pomaga przy zapaleniu gardła, zapaleniu oskrzeli oraz suchym kaszlu. Nie wolno robić odwaru ze świeżego kwiatostanu. Należy najpierw wysuszyć w temperaturze trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. I zawilec wspomaga oczywiście także odporność, walkę z pasożytami i w starożytności był wykorzystywany e, jako antidotum takie lecznicze do wszystkich chorób skórnych. Zachęcam osoby z trądzikiem, z problemami skórnymi do zbierania zawilca gajowego. Wspomaga także leczenie nerwicy. Zalecany jest także przy stanach zapalnych prostaty. Także zachęcam panów do zbierania zawilca gajowego. Ja jestem akurat w lesie, gdzie zawilec oraz <laughs> gajowiec żółty dominuje, dominują te dwa zioła. Jest piękny i tak pięknie pachnie. Zachęcam do zbierania. Należy pamiętać, że zawilec gajowy należy najpierw ususzyć na herbatę. Nigdy tak samo dotyczy to czarnego bzu. Nie robimy naparów ze świeżego. Do następnego, pa!